Szedł po świecie Bajdała, co go wiosna zagrzała. Oprócz siebie wiódł szkapę, oprócz szkapy wołu. Tyleż tędy, co wszędy, szedł z nimi pospołu. Zachciało się Bajdale przespać upał w upale. Wypatrzył zezem ściółkę z, z mchu pod lasem. Czy dogodna dla karku, wybadał. Obcasem. Legł cielska tobołem między szkapą a wołem. Skrzywił gębę na bakier i jęzorem mlasnął, i ziewnął w niebogłosy i splunął i zasnął. Nie wiadomo dziś wcale, co się śniło Bajdale. Lecz wiadomo, że szpecąc przystojność przestworza, wylazł z rowu dusiołek, jak półbabek z łoża. Pysk miał z żabia ślimaczy, że też taki żyć raczy, a zad tyli co kwoka, kiedy znosi jajo. Aż milcz, gębo nieposłuszna, bo dziewki wyłają. Ogon miał z rzemyka, pod ogonie zaś z łyka. Siadł Bajdale na piersi, jak ten kruk na snopie, póty dusił i dusił, aż coś warkło w chłopie. Warkło, trzasło, spotniało. Coś się stało, Bajdało, dmucha w wąsy ze zgrozy, jękiem złemu przeczy. Słuchaj ta wszystkie wierzby, <laughs> jak chłop przez sen beczy. Sterał we śnie Bajdała pół duszy i pół ciała, lecz po prawdzie niedługo ze zmorą marudził. Wyparskał ją nozdrzami, zmarszczył się i zbudził. Rzekł Bajdała do szkapy. E, czemu zwieszasz swe chrapy? Trzeba było kopytem dusiołka przetrącić, zanim zdążył mój spokój w całym polu zmącić. Rzekł Bajdała do wołu. Czemuś skąpił mozołu? Trzeba było rogami dusiołka przegonić, gdy chciał na mnie swej duszy paskudę wyłonić. Rzekł Bajdała do Boga. O rety, ola Boga! Nie dość ci, żeś potworzył mnie, szkapę i wołka. Jeszcześ takiego musiał zmajstrować dusiołka?